Cześć, witam was w kolejnym odcinku z serii Od złotówki do gotówki. No a dzisiaj, jak już widzicie, 60 jest przygotowana. Prasa tak samo, wszystko mamy gotowe i jedziemy na początku na to pole drugie. To nie te, tylko to drugie. No bo lepiej właśnie, żeby na początku... Ja pierdzielę! Byk mi uciekł. Tej... Jeszcze ja muszę te tekstury, ale... O kurde. Dobra, to spróbuję przejechać. Urwałem mu głowę, o Boże. Ale jak mógł byk uciec? Dobra, rozkładamy. To trzeba wysunąć, tak, ten? A nie, to trzeba tak. I tak, dobra. O! I chyba jest ok, tylko... O. Dobra, opuść podbieracz. O kurde. Dobra, i jedziemy. Jedziemy. Zobaczymy, powinno działać. Akcja widzę, że fajna będzie. Jakoś to idzie. Tutaj. Zarobiście. Działa. Ej, ej, ej. Na zakrętach trzeba uważać.
I widzę, że te kostki są cholerę duże. O kurde. Dobra, stop. Ja pierdzielę, tu trzeba te belki układać, kurde. Nie wiedziałem, że one aż takie wielkie będą. No i właśnie może być teraz problem z tymi belkami. Najlepiej to by druga osoba się przydała. Ale no co no. Nie mam nikogo do pomocy. Tutaj. <coughs> O Boże. Dobra, i tu jeszcze jedna wejdzie, tu już wezmę. Dobra, o. Chwila, tak. I to tu. O, dobra. Zarobiście, idealnie jest to wyliczone. To naprawdę fajnie. O kurde, ja tam widzę, że jest problem. Ja pierdzielę, zapchała się. Ale dobra, chyba... Nie, ją trzeba odepchać. Dobra, to ją odepchać. O! Wypluło belkę tu. O cholera. O, dobra, wyjąłem. To tą belkę postawimy tu. Kurde, nie gadajcie, że nie wejdzie. Nie wchodzi. Chyba że burtę otworzy. Sobie tutaj mogę jedynie tak. Ale będą wypadać. Chyba że wcisnę. Tak, wcisnęło. Dobra. Jest okej.
Jakoś trzeba tutaj wjechać w pokos. O kurde, jak się poprzestawiało. O cholera. O ja pierdzielę. Było mi kolejną belkę. To trzeba dobrze znowu poprzestawiać. Trzeba otworzyć. O. Mamy otworzone. To w końcu można, o. Tak ładnie. Tu. Tu. Ja pierdzielę, wypadają. Przynajmniej nie trzeba biegać, to się układa. To jest taki plus tego. Dobra, jeszcze tą belkę wyjmę. Tu. To takie święte. Co kurta powinna docisnąć. A, docisnęła. Dobra, teraz tu pojedziemy. O, ja pierdzielę.
A, nieźle. A tam nie ma pod L, żeby pasy zapiąć. Kurde, mogłem tą przyczepę przerobić, żeby pasy się dało zapiąć. Dobra, wiecie co? Chyba musimy już jeden transport zrobić. Bo widzę, że to tak nie pójdzie. Kurde, zanim ja tu 30 dojadę, to już wezmę 60 do tego. Jedziemy. Wszystko zapakujemy, spróbujemy to jakoś dowieść. Może się uda. Dobra, chyba dowieść da radę. Ja pierdzielę, ten byk nadal tu stoi. Dobra, tu trzeba gdzieś tak stanąć. Zgaśmy. I wrzucamy. Dobra, opa. I... O Boże, spadłem. Ej! I zamknij to. Wiecie co, może ja bym super siłę sobie włączył. Łatwiej będzie mi ładować te bele. Super siłą.
Może na dyszel, o. Ja pierdzielę. Czemu nie można rzucać? Można to rzucić? Tak, super rzucenie. Nie. Jak klikam, to puszcza. Nie wiem, czemu rzucanie usunęli w tym farmingu. Nie wiem, przecież to fajne było. Tak jak gwizdanie, przecież teraz by mi się przydało gwizdanie, żeby tego byka przegonić. To jest hit. Ła Boże. Belka na łeb komuś spadła. Dobra, ja tam wejdę. Znaczy przynajmniej spróbuję tam skoczyć. Chyba się nie uda. Czekajcie, pozwólcie, że użyję super siły do niecnych celów. O kurde, ja myślałem, że tu jest dziura. A to dziwne. Tu powinna być dziura, żeby można było zrzucać te belki. A nie ma. To dziwne. Dobra, ładnie je ułożymy. Ła. I tu. Dobra. Ładnie to ułożymy. Będziemy zużywać. Chociaż tu też da radę, żeby paszowozem podjechać pod tutaj drzwi i wrzucać do paszowozu. Albo nie tylko do paszowozu. Bo w ogóle to ja... Już się kiszonka kupna skończyła. Ja sobie belki kiszonki kupowałem. Zawsze. Bo swojej to trawy tylko. Bo teraz to myślę, że jak za niedługo się kupi belarkę okrągłą, to już wtedy będzie lepsza robota. O, tu wejdzie. Stawmy tu też. Bo na razie to kurde tymi kostkami to kurde zamknęło się.
Dobra. Juuu. Nie wyjadę tyłem, więc muszę sobie pomóc super siłą. I wyłączymy super siłę. Ogólnie no to właśnie, żniwa zakończone. I tyle mamy zboża. No to jest po prostu rekord. Tyle zboża, co ja nigdy nie miałem. Tu mamy jakieś 5 ton. To ile jest tu? No ja pierdzielę. O kurde, nie. Zamknij te drzwi. No wskoczę na byka. Ich, ich. Jeździliście kiedyś na byku? Ja nie. Dobra, znaczy od dzisiaj już tak. Jedziemy. Bo robota czeka. Tej drugi za chwilę mi wyjdzie. Jedziemy, bo robota czeka. Panowie. No idziemy, bo czasu nie ma. Trzeba jechać. Dobra, tu się jakoś podcofnie. I niech wpada po prostu. Nie można tego układać. Bo jak się układa, to wychodzi jak zawsze. Jeszcze wałek. I tu trzeba podcofnąć. Jeszcze trochę. W ogóle myślałem o zakupie Orkana. Żeby sobie jakąś pryzmę ogarnąć. Jakąkolwiek. I Orkana ogarnąć, żeby kiszonkę ogarnąć. Tylko wszystko ogarnąć. Nie no, bo potrzebuję trochę kiszonki. W końcu już swojej. Mam dużą łąkę, no to połowa pójdzie na kiszonkę, połowa na belki.
Dobra. Lecimy. O kurde, za chwilę będę już połowy sznurka nie miał. Kurde. Sporo idzie sznurka. Jakoś to tam idzie. Da radę to tam? Chyba da radę. Oj. Belka nie spadła, nie. Daję radę. Dobra, teraz to musimy ogarnąć. Cholera, dużo już jest belek. O kurde. Aż mi wypadła. Nie, tu jeszcze raczej wejdzie. No, jeszcze trochę. Nie zaszkodzi jeszcze trochę tutaj spróbować wcisnąć. O, tu są, o. O, trochę tu wejdzie. Jeszcze może te belki też już wyjął. O. No, nie mogę jej wziąć? To chociaż wezmę. Dobra. Ja już się dzisiaj z wami żegnam. Na razie. Cześć.